Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w trochę wyjazdowej odsłonie, więc zapewne może być nie wszystko idealnie, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, bowiem znajdujemy się przed meczem Palmy Futsal, ostatnim w turnieju Elite Round Ligi Mistrzów, a naszym gościem jest trener Constractu Lubawa Dawid Grubalski. Witam. Trenerze, ostatni mecz z Olmisum mógł napawać optymizmem, szczególnie wynik. Gra była, szczególnie w drugiej połowie, bardzo dobra, ale chyba no, czuć ostatecznie taki niedosyt.
No, no tak, chcieliśmy dzisiaj udowodnić wszystkim tutaj na tym turnieju i tak naprawdę sobie, że potrafimy grać dobrze, że zasłużyliśmy na to, by przejść dalej. Wczorajszy ten mecz przedwczoraj z Palmą uważam, że mieliśmy swoje sytuacje, mogliśmy pokusić się o niespodziankę i myślę, że dzisiaj po moim zespole było widać to, tą sportowość, złość. Ten wynik jest takim odreagowaniem tego, co, co działo się w meczu z Palmą.
Mhm. Czy na pewno nie można powiedzieć, że drużyna tutaj przyjechała na wakacje, tak jak mawiało się przed turniejem?
No tak, tak zapowiadałem, że przyjeżdżamy tutaj z wiarą w to, że, że możemy ten turniej wygrać. Uważam, że byliśmy tego blisko i, i trzeba wyciągać z tego wnioski i wierzyć, że w przyszłości wrócimy i będziemy w stanie przejść tą fazę.
Jako że to już jest koniec tegorocznej edycji Ligi Mistrzów dla Constractu, jakby, nie wiem, czy zaskoczyło coś trenera w trakcie tych trzech turniejów, tak oczywiście pozytywnie, bo było wiele meczów, o których możemy powiedzieć i wspomnieć.
No tak, na pewno myślę, że byłem negatywnie zaskoczony tym, jak zaczynaliśmy te turnieje, szczególnie turniej w Chorwacji i ten. Było po nas czuć nerwowość i dopiero gdy, gdy byliśmy w sytuacjach takich pod ścianą, zaczęliśmy grać na pełnych obrotach, nie mieliśmy respektu do rywala i to były na pewno nas trudne momenty, ale też przekuwaliśmy to zawsze w jakiś nasz mały sukces, bo, bo zawsze te mecze potrafiliśmy na tyle odkręcić, że, że nie wypadaliśmy z turnieju. I, i myślę, że tutaj wychodzi to, jak, jak, jaką silną mamy szatnię, jak, jak dobrze razem się czujemy, jak ciężko trenujemy podczas okresu przygotowawczego i w lidze. I to, że jest mało momentów, gdzie, gdzie Constract jest złamany, a tak naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio nasza szatnia czuła to, że no dzisiaj nie jest nasz dzień, że poddajemy się i, i, i dzisiaj nic z tego nie będzie, także to na pewno jest takim dużym pozytywem.
Czyli to buduje tak na przyszłość też myślę, bo takie mecze jak z Titogradem chociażby myślę, że taki, to był najtrudniejszy moment moim zdaniem, gdzie drużyna ledwo co doprowadziła do remisu, a zaraz miała przystąpić do spotkania z Futsal Dynamo napędzanym wieloma kibicami, kontuzja Wiktora Lopeza. Myślę, że taki...
No tak, właśnie, właśnie to, to mam na myśli, że Te trudne momenty, tak jak z, z Titogradem, niby nie graliśmy źle, niby tworzyliśmy sobie sytuację, ale nie byliśmy tacy perfidni w tym, co mamy robić, nie byliśmy killerami i ten wynik się nie układał na naszą korzyść, a mimo to utrzymaliśmy się remisem w turnieju i kolejnego dnia wyszedł odmieniony Constract, który zrobił niesamowite show w Zagrzebiu. Tutaj było podobnie, słabe wejście w mecz z Hitem. Wszyscy już nas pogrzebali, a my do końca wierzyliśmy, staraliśmy się walczyć o każdą kolejną bramkę i, i też przykuliśmy to zwycięstwo, co, co dało nam e, walkę otwartą w meczu z Palmą. No i tutaj, tak jak mówię, no to, to, to boli, bo, bo uważam, że w drugiej połowie przy stanie jeden jeden, oczywiście my nie tworzyliśmy tyle sytuacji co Palma, ale przy tym jeden jeden mieliśmy swoje trzy cztery sytuacje, gdzie z takim rywalem po prostu jakoś trzeba skończyć i wtedy dalibyśmy sobie wielką, wielką nadzieję na to, że, że zrobilibyśmy ten historyczny krok i awansowali do Final Four.
Przechodząc właśnie do Elite Round, co było kluczowe w meczu z Hitem jeden do czterech? Ja szczerze mówiąc, nawet jak była gra w przewadze, miałem takie no dwa do czterech, może będzie pięć do jednego, ale nie wyobrażałem sobie, że w tak krótkim czasie będzie nie tyle cztery do czterech, ale pięć do czterech. Można z przymrużeniem oka powiedzieć, że za szybko, bo drużyna jeszcze zdążyła stracić bramkę.
No tak, nie powiem tutaj, że my sobie coś zaplanowaliśmy, że od cztery jeden stworzymy cztery czy pięć pięknej akcji, strzelimy bramkę. Ale myślę, że tutaj kluczowe jest to, co mówię, i dobra atmosfera, i to, co robimy na treningach, bo, bo pracujemy często właśnie nad takim, śmieję się z tego, że to jest taka trochę wprowadzenie meczu w stan takiej dżungli i my w takich momentach dobrze się czujemy, a właśnie przy tym cztery jeden, gdzie strzeliliśmy bramkę na cztery dwa, taki moment tego meczu się zrobił i to my zachowaliśmy chłodną głowę, byliśmy bardziej cwani i, i właśnie te, w tej dżungli dobrze się odnajdujemy i dzięki temu uważam, że wygraliśmy ten mecz. I tak jak jeszcze raz podkreślę, naprawdę mamy bardzo silną szatnię, nie pękamy mentalnie i, i, i czuliśmy tutaj cały czas szansę i do końca w nią wierzyliśmy i dlatego z tym, z tym hitem wygraliśmy.
Po tym spotkaniu prawdopodobnym było, że, że z Palmą będzie mecz o awans, to potwierdził sam mecz Hitu z Olmissum. Oglądając analizy, raz oglądając, widząc drużynę z bliska też, jej nastawienie, to jak wysoko wyszła do rywala na samym początku, można było pomyśleć, że oni serio mogą to zrobić. Palma była tego dnia do ogrania.
No tak jak podkreślam często, my pracując, planując swój zespół, mój zespół na, na to, co czeka nas w kolejnym roku, zawsze skupiam się na, na, na trzech kluczowych, dwóch kluczowych punktach. Rok temu mówiłem o tym, że my nie trenujemy po to, by wygrywać z niżej notowanymi rywalami, tylko cały zeszły rok przygotowaliśmy się do, do tego, jak gra Piast, jak gra Rekord i, i tak wyglądały play-offy, że my mieliśmy na te play-offy pomysł i można powiedzieć, zasłużenie wygraliśmy. Gdy zostaliśmy mistrzami, dalej szukałem takiego ruchu, by jak przyjdzie nam się zmierzyć z rywalem klasowej półki, klas-, klasowego poziomu, no to my nie będziemy w szoku, ojej, jak oni szybko biegają, ojej, co tu się dzieje, tylko że my będziemy gotowi na to fizycznie, taktycznie, by potrafić odpierać napór rywala i też mieć swój pomysł, gdzie ich, w jakich momentach ich przycisnąć, gdzie poszukać swoich szans i myślę, że tak ten mecz z Palmą wygląda i gdzieś ta nasza polityka i transferowa i, i tego, jak pracujemy na treningach się broni, bo, bo każdy, kto widział ten mecz, myślę, że, że nie koloryzuje tutaj i rzeczywiście był ten moment, że, że mogliśmy pokusić się o tę niespodziankę.
Po spotkaniu trener Żebrowski mówił, że w takich meczach decydują detale. Jakich detali w takim razie zabrakło Constractowi?
No na pewno bardzo dobra postawa zawodnika, nie chcę przekręcić nazwiska, Moslem, tak prawdopodobnie, z Iranu. Mimo wszystko myślę, że troszkę nas to zaskoczyło, jak, jak on jest szybki, trzymając krótko piłkę przy nodze, to były dla nas najtrudniejsze sytuacje. Troszkę tutaj nam nie zagrało kil-, kilka kwestii. Myślę, że to, to było kluczowe. Ta indywidualność tego Irańczyka i, i jedna trudna, czy jedna czy dwie trudne akcje w opanowaniu pivotów, którzy też po dwa, trzy razy i pivot prawonożny Gomez i, i młody pivot lewonożny Gordillo bardzo nam zagrozili. Jedna z tych sytuacji zakończyła się bramkami, bramką. Także myślę, że tutaj te niuanse gdzieś, gdzieś zagrały. No i w takim meczu, jak ma się piłkę na drugim słupku, na drugim metrze, musimy to skończyć, bo, bo tych sytuacji będzie jedna, dwie, a nie pięć i, i, i to był ten moment, gdzie mogliśmy wyjść na prowadzenie i, i może wtedy dużo więcej tej nerwowości jeszcze by się wlało w poczynania Palmy, bo, bo myślę, że około trzydziestej minuty już i tak tą nerwowość z ich strony było czuć.
Po samym spotkaniu była złość z powodu porażki, czy bardziej rozgoryczenie, że, że to już koniec, że nawet wygrana, wysoka wygrana z Olmisą, która zresztą się ziściła, no po prostu już nic nie da.
Myślę, że jednego i drugiego po trochu, bo, bo tak jak mówię, czuliśmy, że można było pokusić się o, o to zwycięstwo w tym meczu. No i szkoda, bo nie chce się, chce się być jak najdłużej w takich turniejach, po to się uprawia sport, by, by być tutaj, by, by czuć ten profesjonalny poziom futsalu, jaki był tutaj w Zagrzebiu, jaki my staraliśmy stworzyć się w Lubawie. No z tego nie chce się wychodzić, tak? Każdy chce być jak najdłużej na topie i myślę, że, że tego szkoda i dzisiaj w końcówce tego meczu ostatniego, gdzie wygrywaliśmy i, i tak naprawdę nie chcieliśmy, żeby ten mecz się kończył. Każdy zawodnik do ostatniej akcji chciał pokazać swoją wartość, strzelić jeszcze jedną bramkę.
I myślę, że tutaj było czuć to, jak, jak bardzo nie chcemy, by ten mecz dobiegł końca i żeby ta tegoroczna przygoda z Ligą Mistrzów się kończyła.
Myślę, że sam Constract obnażył w tym roku nawet trochę system rozgrywek Ligi Mistrzów, a więc to, że awansuje tylko jedna drużyna, bo gdyby w preeliminacjach nie było tego wyjątku, że najlepsza drużyna z drugiego miejsca awansuje, nie byłoby Elite Round, a w sierpniu byśmy się pożegnali z Europą.
No prawdopodobnie tak. Tutaj wracając do tych wydarzeń, no, przed meczem praktycznie wiedzieliśmy, jaki jest układ, staraliśmy się ten mecz wygrać, no, ale mając z tyłu, z tyłu głowy, że możemy stracić to, co później zrobiliśmy. Wzięliśmy ten remis, może byśmy zaryzykowali, może byśmy tą bramkę strzelili, może to my byśmy wygrali, nie byłoby Prisztiny. No, ale tak jak, tak jak mówisz, trzeba podkreślić też wartość Prisztiny, która dotarła do tego samego momentu, gdzie my, z tego co wiem, to też zrobiła punkty, punkt w fazie Elite, także nie był to przypadkowy rywal. No i, i tak jak mówisz, no, gdzie, gdzie jak z turnieju czterozespołowego wychodzi jeden zespół, no to, no to jest problematyczne i trudno utrzymać to, by, by ostatnie spotkania były o coś.
Sama liczba drużyn chyba też, jeżeli chodzi o kraje, no jest trochę nieaktualna, jeżeli chodzi o siłę, potencjał tych lig, no bo Chorwacja ma dwa, ale myślę, że Liga Polska jest na podobnym poziomie, a ligi solidne takie jak Ukraina, Włochy też mają po jednym, po jednym zespole. Dzisiaj trener, przykładowo mówię oczywiście, zajmie wice, zdobędzie wicemistrzostwo i, i nie ma Ligi Mistrzów, chociaż zapewne byłby trener mocnym, razem ze swoim zespołem, mocnym ogniwem w tych rozgrywkach.
No tak, no trzeba pracować systematycznie w futsalu. My się cieszymy, że rok, dwa, trzy lata jesteśmy wysoko w Lidze Mistrzów, no ale inne kraje też, też się rozwijają, też mają mocnych, mocne zespoły i po prostu trzeba czekać na swoją szansę. Oczywiście nasza liga idzie w górę, jest coraz, coraz lepsza, ale mimo wszystko z szacunkiem do wszystkich rywali w lidze, no za dużo jest wyników wysokich, pięć zero, siedem zero, dziesięć zero. No to, to pokazuje, że liga jest mocna, ale mimo wszystko za duża i, i uważam, że o tym trzeba rozmawiać. Trzeba dążyć do tego, by, by te mecze były bardziej zamknięte, dłużej, żeby gra toczyła się pod presją tego wyniku, a nie ten wynik się szybko rozjeżdżał, bo, bo tak jakby my grając te mecze jesteśmy w zupełnie innych miejscach boiska, rywalizując w lidze. Cały czas jesteśmy skazani na to, by, by męczyć się z niską obroną rywala i tak jakby mało meczów mamy, gdzie, gdzie te mecze są podobne do, do tych, jakie czekają nas w Lidze Mistrzów, także uważam, że, że nad tym trzeba się pochylić i, i rozmawiać na temat tego, by ta liga była zmniejszona. Poniekąd jestem, byłem zmuszony jesienią obserwować ligę chorwacką, w której jest dziesięć zespołów. Tam każdy mecz jest między pierwszą a dziewiątą, dziesiątą, dziewiątym zespołem.
Zawsze ten wynik jest zamknięty, zawsze jest, jest blisko remisu. Ktoś przepycha ten mecz jedną, dwoma bramkami, ale, ale nie jest czym, czymś notorycznym, że któryś z zespołów przegrywa pięcioma, sześcioma golami. Tak, oczywiście no w tej lidze też polskiej zdarza się, zdarzają się wpadki, ale mówię, to się zdarza raz na rok, dwa razy na rok. I, i to, to mimo wszystko mówimy, że liga jest coraz mocniejsza, ale jest za duża i, i uważam, że nad tym musimy się pochylić i, i dążyć do zmniejszenia.
Skoro już o lidze mówimy, jak przygotować zespół, aby miał najwyższą formę cztery razy w sezonie?
Cztery razy?
Trzy turnieje w Lidze Mistrzów i play-offy.
A, no tak, my staramy się pracować kompleksowo. Całym rokiem utrzymujemy wysoką intensywność treningową, cały czas pracujemy mocno, nie, nie, nie szukamy tutaj jakichś wielkich amplitud w naszej grze. Utrzymujemy tę intensywność. Odpowiednio kilka dni przed, przed ważnymi meczami troszkę schodzimy, schodzimy z tej, z tej intensywności. No a teraz myślę, że, że czeka nas dwa, trzy tygodnie odpoczynku zasłużonego, bo rozegraliśmy multum spotkań i tak jakby zamykamy jeden rozdział. Od stycznia wejdziemy w kolejny rozdział i, i naszym celem będzie obrona tytułu i, i, i od to byśmy znowu w maju, w końcówce kwietnia byli w najlepszej formie i, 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 by, i byli w stanie stawić czoła najlepszym w naszej lidze.
E, jako że runda jesienna powoli zmierza do końca, czy transfery zimowe są przygotowane? Bo te w zeszłym roku no, dały dużo w play-offach.
No tak, myślę, że w zeszłym roku potrzebowali, potrzebowaliśmy, potrzebowaliśmy kilku zmian. Teraz zespół wydaje się bardziej kompletny. Już przed sezonem, mając przed oczami kalendarz i to, ile, ile nas czeka spotkań, zbudowaliśmy szerszą kadrę. Mamy po trzech zawodników na każdą pozycję. O ile dojdzie do, do jakichś wzmocnień, to myślę, że to będzie odświeżenie jednym, maksymalnie jednym zawodnikiem. Myślę, że, że ten zespół jest na tyle zbilansowany, że, że tym, co mamy, jesteśmy w stanie wywalczyć mistrzostwo.
W takim razie będziemy monitorować to okienko. Dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Dawid Grubalski.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.